We współczesnym Kościele ewangelicznym coraz bardziej rozprzestrzenia się apostazja, czyli odstępstwo od wiary. Taka przynajmniej jest moja perspektywa jako kogoś, kto od 3 dekad obserwuje rozwijające się trendy religijne. Zanim przedstawię konkretne niepokojące mnie problemy, zdefiniuję pewne pojęcia. Słowo ewangeliczny odnosi się w tym artykule do wszystkich, którzy uważają Biblię za swój autorytet we wszystkim, co dotyczy wiary i sposobów wprowadzania ją w życie. Apostazja obejmuje wszystkie nauczania i praktyki, które są sprzeczne ze Słowem Bożym, a jednak pociągają i zwodzą zarówno tych, co są chrześcijanami z imienia, jak i prawdziwie wierzących. Biblijna apostazja oznacza odstępstwo, którego końcowym rezultatem będzie fałszywe chrześcijaństwo pod kontrolą Antychrysta. Niech was nikt nie zwodzi. Ten dzień bowiem nie nadejdzie, zanim nie nastąpi odstępstwo. Chociaż kulminacja apostazji nastąpi po porwaniu Kościoła, różne aspekty tej rozwijającej się odstępczej religii już usidliły i nadal będą usidlać wielu wierzących. W pewnym momencie w przyszłości nastąpi całkowite odrzucenie biblijnego chrześcijaństwa, po którym nastanie religia Antychrysta. Będzie ona miała otoczkę chrześcijaństwa, które będzie do zaakceptowania przez wszystkie religie. To wypaczenie chrześcijaństwa nie wydarzy się nagle w momencie pojawienia się Antychrysta. Proces zwodzenia zaczął się dawno temu w ogrodzie Eden, kiedy to szatan zwiódł Ewę i staje się tym bardziej psującym wpływem w chrześcijaństwie. Im bardziej przybliża się pojawienie fałszywego Mesjasza, któremu cały świat odda chwałę. Szatan rozpoczął swój dialog z Ewą poprzez zasianie ziarna zwątpienia w to, co nakazał Bóg. Aha, czy Bóg rzeczywiście powiedział? To wstępne zapytanie wroga stało się odtąd podstawą jego głównej strategii w podburzaniu do buntu przeciwko Bogu. Będące tego konsekwencją podważanie charakteru Boga i sankcjonowanie szukania usprawiedliwienia przez człowieka wydają się nie mieć końca. Dlaczego Bóg miałby ci zabronić czegoś, co jest dobre? Czy On rzeczywiście ma wszystko pod kontrolą? Czy to On musi ustalać reguły? Źle zrozumiałeś Jego przykazania. Nie ma prawd absolutnych. Musisz spojrzeć na to, co powiedział z własnego punktu widzenia i tak dalej.
I chociaż Ewa parokrotnie powtórzyła większą część tego, co powiedział Bóg, dodała też do tego swoją błędną myśl. Ani nie będziecie go dotykać. Tak właśnie się dzieje, kiedy prowadzone są dialogi na temat absolutu. Dodaje się lub odejmuje od prawdy. To tragiczne, że wielu chrześcijan nie widzi nic złego w zmienianiu Bożego Słowa. Całkowicie odpowiadają im tłumaczenia Biblii, które tak właśnie zrobiły. W odpowiedzi Ewie szatan otwarcie odrzuca Boże ostrzeżenie, iż konsekwencją grzechu będzie śmierć. Na pewno nie umrzecie. Szatana grą zawsze jest zrobienie z Boga kłamcy lub całkowite jego zdyskredytowanie. Szatan przekonuje więc Ewę, że posłuszeństwo Bożym przykazaniom okradnie ją z oświecenia, boskości i wiedzy, tym samym poważnie ograniczając jej potencjał. Gdyż Bóg wie, że w dniu, w którym zjecie, otworzą się wasze oczy i będziecie jak bogowie, znający dobro i zło. Różne warianty tych samych pierwotnych kłamstw pochodzących od tego, który był kłamcą od początku, z powodzeniem zwodzą ludzkość przez całą jej historię. Czyżby naprawdę Bóg powiedział? Doprowadził zarówno prawdziwych chrześcijan, jak i tych, którzy się nimi nazywają, do apostazji. Podważanie lub odrzucanie tego, co powiedział Bóg w Piśmie Świętym, leży u podstaw wszczynania buntu religijnego. Powody wydają się oczywiste. Jeśli nie można ufać Biblii jako specjalnej komunikacji Boga z ludzkością, to nic nam nie zostaje oprócz ludzkich opinii i domysłów na temat Boga i tego, czego On pragnie. Ograniczone spekulacje ludzkości na temat nieograniczonego Stwórcy są nie tylko straszliwie błędne, ale również nikczemne, gdyż są one zrodzone przez grzeszną, służącą ludzkiemu ego naturę. Nawet prawdziwie wierzący człowiek może być sprowadzony na drogę ciemności bez światła i lampy Bożego Słowa. Chociaż Biblia jest atakowana na różne sposoby od wieków, najnowsza strategia węża starodawnego, czy rzeczywiście Bóg powiedział, jest może tą najbardziej śmiercionośną. Proces ten polega na odzwyczajaniu ewangelicznych chrześcijan od poznania, zrozumienia i zależności od Słowa Bożego. Ma to na celu stworzenie powierzchownych chrześcijan, którzy są funkcjonalnymi analfabetami w tym, czego naucza Biblia, i stąd nie mają właściwej podstawy do rozróżniania prawdy biblijnej od kłamstwa, ani też nie są zainteresowani, by to robić. Przez funkcjonalnych analfabetów mam na myśli to, że tacy wierzący ewangelicznie potrafią czytać i posiadają Biblię, lecz rzadko ją czytają, woląc zdobywać swoją biblijną wiedzę z innego źródła. Uwarunkowani tym wywrotowym procesem odzwyczajania, powierzchowni chrześcijanie nie mają dużej lub żadnej troski o nauczanie. Specjalizują się w przeżywaniu doznań, a ich uczucia w dużej mierze decydują o tym, w co wierzą. Mówiąc proroczo o czasach ostatecznych, apostoł Paweł wydawał się mieć dokładnie to na myśli.
Przyjdzie bowiem czas, gdy zdrowej nauki nie zniosą, ale zgromadzą sobie nauczycieli według swoich pożądliwości, ponieważ ich uszy świerzbią, i odwrócą uszy od prawdy, a zwrócą się ku baśniom. Jest tu mowa o zmysłowych pożądliwościach ciała i fantazji. Kilkadziesiąt lat temu to ostrzeżenie Pawła można było odnieść do skrajnych charyzmatyków i zielonoświątkowców z ich obsesją na punkcie uzdrowień, dobrobytu i duchowości zasilanej poszukiwaniem znaków i cudów. Dzisiaj doznaniowe chrześcijaństwo rozprzestrzeniło się daleko poza granice tego, co kiedyś uważane było za skrajność. Przenika już ono cały Kościół, włącznie z denominacjami i ruchami, które znane były kiedyś z konserwatywnych poglądów doktrynalnych i przestrzegania zasad biblijnych. Zamykając gorliwie drzwi frontowe przed zwiedzeniem fałszywych znaków i cudów, otworzyły one szeroko swoje drzwi boczne i swoje sale młodzieżowe dla dostawców doznań w mniej oczywistych, ale równie zgubnych formach. Przed zaprezentowaniem przykładów współczesnego niebiblijnego chrześcijaństwa doznań, trzeba zaznaczyć, że prawdziwe chrześcijaństwo jest zarówno doktrynalne, jak i doznaniowe. Zawiera ono w sobie osobistą relację z Jezusem Chrystusem, która zaczyna się w momencie, w którym człowiek rozumie doktrynę zbawienia, Ewangelię Chrystusa i przyjmuje ją przez wiarę. Gdy to się wydarza, zamieszkuje w tej osobie Duch Chrystusa. Po zrozumieniu tego wszystkiego, co On dla nas uczynił, przychodzi prawdziwa miłość do Jezusa. Następnie, kiedy dana osoba wzrasta w swojej relacji z Jezusem przez poznanie i posłuszeństwo Pismu Świętemu, jego uczucie do Niego rośnie. Co więcej, dojrzewając w wierze, stopniowo manifestują się w niej owoce ducha. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, wiara, cichość i umiar. To wszystko jak najbardziej wiąże ze sobą doznania. Więc na czym polega problem z chrześcijaństwem doznań? Głównym błędem w Kościele ewangelicznym dzisiaj jest to, że doświadczenia stały się przewodnikiem do wchodzenia w prawdziwą duchowość i do jej umacniania. Subiektywne uczucia i emocje nie towarzyszą już czyjemuś posłuszeństwu zdrowej doktrynie, ale stały się one wyznacznikiem tego, czy coś jest prawdziwie chrześcijańskie, czy nie. Zamiast badania jakiejś nauki, praktyki lub sytuacji w świetle Słowa Bożego, arbitrem stało się to, jak ktoś się z tym czuje. To sadza ludzką wyobraźnię w krześle sędziego. Już sama taka myśl powinna wywołać uczucie prawdziwego horroru w sercu każdego biblijnie wierzącego chrześcijanina. Aczkolwiek wygląda to jeszcze bardziej przerażająco z punktu doktrynalnego. W Księdze Przysłów dwa razy niemalże tymi samymi słowami mamy powiedziane: jest droga, która człowiekowi wydaje się słuszna, lecz końcem jej jest droga do śmierci. Innymi słowy, jeśli człowiek postępuje według tego, co myśli lub czuje, niezależnie od i w przeciwieństwie do tego, co oznajmił Bóg, przyniesie to dla niego zniszczenie. Śmierć jest oddzieleniem ducha i duszy od ciała. Co więcej, drogi śmierci prowadzą do oddzielenia człowieka od światła Bożej prawdy.
Do prawa i do świadectwa. Jeśli nie będą mówić według tego słowa, to w nich nie ma żadnej światłości. Poleganie na doświadczeniach, uczuciach jest fermentem, który zatruwa cały Kościół, ponieważ podważa on biblijną prawdę. Mamy obecnie wiele zaraźliwych manifestacji, znaki i cuda, uzdrowienia wiarą i głoszenie dobrobytu, słowo logos versus rhema, nowi apostołowie i prorocy, władza królestwa, misje odkupienia kultury, strategiczna walka duchowa, uzdrowienie wewnętrzne, 12 kroków, chrześcijańska psychologia, ewangeliczny aktywizm społeczny, ekumenizm, wzrost Kościoła, świadomość celu, wyłaniający się Kościół, kontemplacyjny mistycyzm, rozrywka kościelna, współczesne uwielbienie, dostosowane do kultury tłumaczenia Biblii oraz wizualne przetłumaczone Biblie. Wszystkie te ruchy sprzeciwiają się jasnemu nauczaniu Słowa Bożego, a jednak gorliwie zmierzają za nimi tłumy. Choć te zróżnicowane praktyki często się na siebie nakładają w sensie pojęć i metod, mają one jednak wspólną cechę. Dając gołosłowne poparcie dla Słowa Bożego, wszystkie one, czy to przez ignorancję, czy przez samoułudę, czy też przez zaplanowany fałsz, w poważny sposób obalają jego nauki. Droga, która wydaje się człowiekowi właściwa, droga, którą odczuwa jako właściwą, przynosi wzrost liczebny, wydaje się bardziej duchowa, wzrusza kogoś emocjonalnie, wydaje się przekonywać Boga na czyjąś korzyść, która jednoczy razem ludzi, sprawia, że ludziom wydaje się, że są bliżej Boga i czują się lepiej sami w sobie. Droga, która jest bardziej pozytywna, zapełnia więcej ławek, robi wrażenie w świecie, nie jest osądzająca itd. Ta droga stopniowo eliminuje wszelką troskę o zdrowe nauczanie w Kościele. Jest to doznaniowość, która sprzeciwia się doktrynie wśród ewangelicznych chrześcijan i która pomaga Kościołowi wprowadzać apostazję. Nie ma wystarczająco miejsca w tym artykule na opisanie wszystkich wymienionych powyżej ruchów. Piszemy już o nich od dawna. Wiele z nich można znaleźć opisanych szukając odpowiednich tytułów na stronie TBC lub w książkach, które mamy w ofercie. Chociaż ruchy te są czasem ze sobą powiązane poprzez osoby, podobne metodologie lub cele, głównym wiążącym spoiwem, które je łączy ze sobą, jest tendencja do stawiania subiektywnych doświadczeń ponad pisane słowo. Wszystkie one bazują na tych samych niebiblijnych założeniach. Fundamentalnym nauczaniem skrajnych charyzmatyków i zielonoświątkowców jest to, że Bóg komunikuje się ze swoimi ludźmi bezpośrednio poza Biblią, szczególnie poprzez nową rasę apostołów i proroków. Ta nowa droga nazywa się Bożym Rhema, rzekome przeciwieństwo do Logos, które jest sklasyfikowane jako stara forma pisana. Jeden z czołowych liderów ruchu, Peter Wagner, twierdzi, że Bóg uczy swój Kościół poprzez swoich współczesnych proroków nowych sposobów robienia rzeczy. Zatem Biblia nie ma prawie lub zupełnie żadnego znaczenia w ocenie tego, co jest promowane.
Nauczanie to jest nie tylko antybiblijne, ale stało się również katalizatorem dla najbardziej duchowo fałszywych praktyk ostatniego wieku, poczynając od pomnożenia się fałszywych proroków, poprzez tak zwane związywanie duchów terytorialnych, dobrania władzy nad miastami i ostatecznie nad światem dla Pana. Powszechną praktyką wśród współczesnych ewangelicznych kontemplatorów i mistyków jest słuchanie Boga i doznaniowe zbliżanie się do Niego przy użyciu technik. Richard Foster i inni zaczerpnęli swoją tak zwaną metodę duchowej formacji od świętych i mistyków katolickich. Usiłując poprzeć biblijnie swoje mistyczne podejście, Foster stworzył Biblię duchowej formacji, której jednak komentarze zniesławiają Biblię i znieważają zdrowe nauczanie. Dekady temu Foster wprowadził techniki mistycyzmu wschodniego do Kościoła poprzez świętowanie dyscypliny. Dzisiaj jego program duchowej formacji stał się fundamentalnym dla tak zwanego powstającego Kościoła, szeroko rozpowszechnionego ruchu dwudziestokilkuletnich chrześcijan ewangelicznych, których przyciągają zmysłowe liturgie Kościoła katolickiego i prawosławia, będące rzekomymi drogami do umocnienia swojej duchowości. Peterson, współautor Biblii Duchowej Formacji, posiada swoją również niezmiernie popularną wersję Biblii, Przesłanie Wiadomość. To humanistyczne i kulturowo zaakceptowane wypaczenie Bożego Słowa, do którego wypromowania przyczynił się bardzo Rick Warren, rażąco ujawnia poleganie na doznaniach poprzez swoją rzekomą poetycką swobodę. Spójrzmy na Mateusza 16:25 w przesłaniu. Pomoc samemu sobie nie jest żadną pomocą. Samo poświęcenie jest tą drogą, moją drogą do odnalezienia siebie, swojego prawdziwego ja. Spróbujcie znaleźć choćby szczyptę swojego prawdziwego ja w jakimkolwiek innym tłumaczeniu tego wersetu w Biblii. To jest ferment psychoterapii, który przeniknął Kościół. Nawet najbardziej konserwatywne kościoły ewangeliczne, które stoją na straży przeciwko biblijnym nadużyciom charyzmatyków, zostały zwiedzione przez skoncentrowane na sobie i wrażliwe na uczucia metodologie psychologii. Nic bardziej we współczesnym chrześcijaństwie nie podniosło krzyku, czy rzeczywiście Bóg powiedział, podważając jasne biblijne nauczanie, niż tak zwana chrześcijańska psychologia. Od przepełnionego psychobełkotem i schrystianizowanego programu 12 kroków, przez przepełnione okultyzmem służby uzdrowienia wewnętrznego, do humanistycznego samokształcenia w organizacji Focus Family, psychoduchowy ferment rozprzestrzenia się nieustannie. Dzięki potędze marketingu, ruch wzrostu Kościoła przyjaznego dla poszukujących nacisnął w nadbieg w dziedzinie doznań i ich bliskiego krewnego pragmatyzmu. Zdrowa nauka siłą rzeczy jest pozostawiona na boku, podczas gdy kościoły zaspokajają odczuwane potrzeby konsumentów, w których celuje się jako w potencjalnych chrześcijan.
Przekonanie o grzechu nie jest miłym uczuciem, ani też się dobrze nie sprzedaje. Pobożne życzenie świadomego celu Kościoła, które miało przyciągnąć zgubionych przy użyciu światowych metod, zmieniło się w Titanica, który zignorował ostrzeżenia i wyrzucił za burtę swój kompas nauki Chrystusa. Podczas gdy orkiestra poszukuje nowoczesnego odpowiednika dla starodawnego refrenu „Bliżej, mój Boże, do Ciebie”, statek tonie w głębinach kompromisu, rozdając tymczasowe kamizelki ratunkowe w celu ratowania świata od jego problemów. To jest właśnie ta droga, która wydaje się być słuszna w oczach świata i zdumiewającej ilości tych, którzy twierdzą, że wierzą Biblii. Jak na ironię, nasze dni są świadkiem większej ilości chrześcijańskich mediów i rozrywki oraz większej liczby różnego rodzaju Biblii. A jednak rezultatem tego jest korupcja Bożej prawdy, ponieważ brakuje serca dla zdrowej biblijnej nauki, szczególnie od kiedy działy marketingu torują drogę. W najlepszym przypadku Kościół ewangeliczny w United States odzwierciedla letniość Laodyjczyków, bogaty i powiększony o towary doznań, które produkują płytkich chrześcijan. W najgorszym zaś przypadku stał się on chętnym współpracownikiem obłędu czasów ostatecznych. A jednak nawet w obliczu tak niepokojącej sytuacji mamy powód do zachęty i przynoszenia owocu, jeśli będziemy posłuszni natchnionemu napomnieniu Pawła. Pilnuj samego siebie i nauczania, trwaj w tych rzeczach, bo to czyniąc i samego siebie zbawisz i tych, którzy cię słuchają. Módlmy się za siebie nawzajem do tego końca. Łaska Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wami wszystkimi. Pozdrawiam cię kimkolwiek jesteś. Maczuga71.